I Sokół Aleksandrów Łódzki. Natomiast na boisku numer 2 drużyna Stali Łomża i drużyna Jąk Sokół z Płocka. Niespełna 5 minut do końca meczu.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Festiwalu Piłkarskim współorganizatorami są marszałek województwa łódzkiego pan Witold Stępień, Henryk Grzyb, burmistrz Konstantynowa Łódzkiego, pan starosta Krzysztof Sołura, powiat chodzienicki. Patronat nad festiwalem objął także poseł Rzeczpospolitej Polskiej Tomasz Rzymkowski. Trofeum i weteranów Festiwalu Piłkarskiego dla rocznika zostali Firma Jeleń, Marta Dudzik.
Pomóż mu za... Biegniesz Kuba razem z Kacprem.
Naszego Kordielewicza,
Czapka, czapka wypadła.
To się nazywa
Bardzo zadowoleni się, oddają ludzi. Służba
I proszę
Dziękuję.
19.
Powodu. To znaczy, jak teraz jest wolny fotel, to proszę usiąść, żebyśmy na bieżąco pobierali krew i poza kolejką pani podejdzie, dobrze? Tylko najpierw może, żeby wykorzystać fotel.
Ale ja się nie nadaję na ten fotel.
Proszę pani, ale niech pani zrozumie, że chcemy najpierw, żeby wykorzystać fotel. Pani się nazywa Długość podam.
Pani sobie będzie udawać, a to później będzie.
Coś tam A nie, Gęcka.
Dzień dobry.
Dobrze.
Chciałabym się spotykamy ostatnio.
Pani będzie pierwszy raz odbierała i 13,6, czyli bardzo fajnie. I już sobie coś. Czy pani rodzina?
Witam serdecznie, Jakub Światłowski, Konstantynowska Akademia Sportu. W dniu dzisiejszym, w niedzielę 21 maja organizujemy pierwszy piłkarski festiwal dla rocznika 2010. Impreza bardzo udana, dużo fajnych bramek, dużo fajnych akcji i dużo atrakcji, tak? Mamy tutaj laser game dla zawodników, mamy również posiłek przygotowany, dużo słodyczy, nagród rzeczowych, medali, pucharów, tak jak zresztą zawsze robimy na naszych turniejach, żeby każdy obdarowany zawodnik wyjechał z naszego miasta tutaj zadowolony i do nas chętnie wracał i wspominał. Także naprawdę pod tym względem impreza udana. Dużo bramek, dużo, dużo jakichś niekonwencjonalnych zagrań przez zawodników. Widać, że naprawdę mimo, że mają tam 7 lat, to praca z trenerami przynosi efekty. Także ja bardzo serdecznie gratuluję trenerom, którzy przyjechali do nas z zawodnikami z Płocka, z Głowna, z Łęczycy, z Podębic, z Pabianic.
Tego spotkania przygotowały się drużyny na boisku numer 1. Konstantynowska Akademia Sportu i Sokoł Aleksandrów.
Naprawdę mówię, z całego województwa są drużyny.
Jak dobrze rozpisane wyniki, to obie te drużyny jeszcze nie przegrały meczu.
Frekwencja dopisała, tak jak widzimy, bardzo dużo rodziców, którzy przyjechali dopingować swoje pociechy.
A na boisku numer 2 drużyna Pogoni Zduńska Wola i drużyna Jąk Sokół Płock.
Chciałbym również jeszcze wspomnieć o naszej akcji, która jest zbierania krwi, która chyba przerosła najśmielsze oczekiwania wszystkich, bo liczba chętnych osób, które chciałyby pomóc naszemu zawodnikowi Karolowi, jest naprawdę olbrzymia i żeby w dniu dzisiejszym oddać krew, trzeba było sporo odstać w kolejce.
A na laserach pojawi się drużyna Łęczycy.
Cały czas liczba osób się nie zmienia, jest to około 20 na miejscu, dochodzą kolejne, także mówię, no akcja super, fajnie to wyszło. Ja dziękuję ze swojej strony mieszkańcom, bo naprawdę spisali się na medal, widać, że chcemy pomóc chłopakowi, naszemu zawodnikowi, także ze swojej strony bardzo serdecznie dziękuję, można być szczęśliwym, że wyszło to w ten sposób.
Trochę ponad 5 minut do zakończenia spotkania na boisku numer 1.
No i cóż, turniej będzie trwał do 15, rozdanie nagród, zakończenie.
Poprosi na boisku numer 2.
Także już zapraszam wszystkich, żeby na podsumowanie dzisiejszego dnia. Ze swojej strony bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne nasze inicjatywy jako Światłowski Konstantynowska Akademia Sportu.
Ja myślę, że przez około godzinę oddać krew.
Dziękuję Telewizji Konstantynów, że tak jak mówię, jest na naszych meczach inicjatywa, dzisiaj też standardowo możemy na nich liczyć, pomaga nam w każdej sytuacji, także bardzo dziękuję i mówię, pozdrawiam, Jakub Światłowski.
Pewnie dla Karola. W momencie przebywa w szpitalu.
Tylko opaska będzie z takimi niebieskimi znacznikami. Teraz uwaga. Każdy będzie miał taką opaskę i tak, zobaczcie, każdy dostanie karabin, przez który bardzo dobrze widać laserowy celownik. Widać?
Tak, mnie widać.
Tak, i tym laserowym celownikiem strzelamy, zobaczcie, w te czujniki tutaj. Poczekaj, nie we mnie, tak? I zobaczcie, jak trafimy, to się zaświeci, tak? Ale ty dalej możesz strzelać? Możesz, tak? No strzelaj. Dobrze, ale jak go trafimy kilka razy, dokładnie 6, karabin krzyknie killed in action, czyli zabity w akcji, tak? I teraz wtedy on już Nie strzela.
Ej, nie mogę strzelać! Jak się mam bawić?
To znaczy... No właśnie. To nie znaczy, że
On chodzi?
wypadłeś z gry. Nie, poczekajcie, zaraz przyniosę bazę jedną.
Pomocy, ja nie mam pistoleta już!
W tej bazie będzie miała taką apteczkę, która leczy. Zobacz, naciśnij tutaj i przytrzymaj przez 4 sekundy. No, trzymaj, trzymaj. Karabin krzyknął, uzyskałem pomoc medyczną i możesz wracać i dalej się bawić, tak? Dobra. To teraz uwaga.
Poczekaj na resztę.
Drużyna czerwonych. Proszę, a trenerze, można już ubierać drużynę niebieskich. I teraz tak, nie wolno się wymieniać karabinami, tak? Bo opaska jest ściśle powiązana z jednym karabinem.
Ale ja chcę! Daj mi nie zabij!
Będzie to.
Razem wszyscy będziecie.
Rambo.
Ale żeby oni do swojej drużyny nie strzelali.
Jak masz na imię? Adam?
O kurde!
Chcesz mniejszy czy większy?
Gracjan, gdzie masz czapkę?
O kurde, muszę sobie naładować.
Ręce do góry! Ręce do góry!
Biegają! Zaatakowałem!
Lula, dawaj dalej!